Zmiany dotyczące refundacji są ściśle związane z rozwojem farmakoterapii. Ten rozwój farmakoterapii dotyczy całego świata, ale w Polsce trzeba powiedzieć, że decyzje refundacyjne nadążają za rejestracjami. W ostatnich latach obserwujemy przyspieszenie tych decyzji refundacyjnych z ogromną korzyścią dla pacjentów. Także w obszarze refundacyjnym od 1 kwietnia warto wspomnieć, że poprawiła się dostępność do terapii przeciwciałami dwuswoistymi w szpiczaku plazmocytowym. Mamy już pełną dostępność zgodną z rejestracją, czyli trzy produkty: teclistamab, talquetamab i elranatamab. Dodatkowo pojawiła się nowa opcja terapeutyczna w terapii infekcji cytomegalowirusem, to szczególnie u pacjentów po przeszczepieniu allogenicznych komórek krwiotwórczych jest istotna poprawa dostępności do nowego leku. Maribavir jest dostępny od drugiej linii leczenia. Rozszerzono dostępność do akalabrutynibu w odniesieniu do przewlekłej białaczki limfocytowej i znowu to jest ta pożądana decyzja refundacyjna. Poprzednia refundacja dotyczyła w pierwszej linii leczenia pacjentów wysokiego ryzyka. Teraz zdjęty jest ten reżim wysokiego ryzyka. Cała populacja pacjentów zgodnie z rejestracją może być leczona od pierwszej linii akalabrutynibem, czyli nowym inhibitorem kinazy Brutona. Tak jak wspomniałem, te decyzje kwietniowe uzupełniły nasze możliwości terapeutyczne w obszarze hematoonkologii. Cieszymy się z nich, dziękujemy ministerstwu za zwiększenie tej dostępności, ale oczywiście kolejne się pojawią, dlatego że hematologia jest obszarem bardzo dużego postępu. Z tych ważnych procesów refundacyjnych, które są w trakcie, to niewątpliwie należy wymienić kwestię dostępności do nowych produktów CAR-T, czyli do terapii komórkowych, które już są znane w obszarze chłoniaka rozlanego z dużych komórek B i tam nowy preparat Liso-cel jest w procedurze refundacyjnej. To jest preparat, który wiąże się z dobrym profilem bezpieczeństwa, także na pewno znajdzie on swoje miejsce w zastosowaniu klinicznym. Dodatkowo zastosowanie tego preparatu rozszerza się na pacjentów, którzy nie kwalifikują się do przeszczepienia, czyli to jest rozszerzenie dostępności do terapii drugiej linii chorych z agresywnym chłoniakiem B-komórkowym. Również z takich ważnych elementów systemowych jest kwestia rozszerzenia dostępności do luspaterceptu. Jest to produkt stosowany w nawrotowym czy w drugiej linii leczenia chorych niskiego ryzyka z nowotworów mielodysplastycznym. To rozszerzenie będzie dotyczyło całej populacji do pierwszej linii. No i pierwsza procedura refundacyjna technologii CAR-T w szpiczaku plazmocytowym. Długo wyczekiwany proces. Jedna z firm, jeden z podmiotów odpowiedzialnych zainicjował w styczniu tą procedurę, także też trzymamy kciuki, żeby ta dostępność się pojawiła. Ona uzupełni możliwości terapii chorych na nawrotowego szpiczaka plazmocytowego.